Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Marcin Kucharski, zajmuję się układaniem psów myśliwskich. Tutaj widzimy posokowca bawarskiego. Ćwiczymy w tym momencie odłożenie. Jest to któreś z kolei ćwiczenie, także progres jest powolny, ale do przodu, ale jest. Jestem z psa bardzo zadowolony, na ścieżkach pracuje bardzo ładnie. No i teraz doćwiczymy jeszcze troszkę odłożenia, a później połączymy wszystko w całość. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Szukaj. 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 Aha. Dobrze, szukaj. Szukaj. Jeszcze musisz trochę dojrzeć. Będą z ciebie ludzie. Nawet fajnie mi się podoba. Fajna praca jego jest. Nie ciągnie, tylko trzyma się. Jeszcze młody pies, także to mu wybaczam. Zwłaszcza, że idziemy pod wiatr. Szukaj. No proszę, proszę. Zgubiłeś i się naprowadzasz. Dobrze, dobry, tak, haha, cwaniaku, znalazłeś, dobrze, dobrze.